Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia, do wysłuchania filmików z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na ten filmik, informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania. Na pytania, z którymi zwrócicie się do mnie, wysyłając je na adres mailowy podany na ekranie. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest 10 zł. Osoby zainteresowane serdecznie zapraszam do zapoznania się z informacjami umieszczonymi pod spodem filmiku. A teraz przechodzimy już do czytania, do wróżb. Dzisiaj 5 osób zwróciło się do mnie z pytaniami. No i zaczynamy. Pierwsza osoba poprosiła o pseudonim Kropka. Pani podaje mi swoje imię, swoją datę urodzenia i pani pyta... I tutaj tak, pytanie jest dość długie. Czy poprzez złożenie skargi do sądu o wznowienie postępowania w sprawie, i tu mam numer sprawy, mam szansę na oczyszczenie mnie z zarzutu? Pani Kropka. I patrzymy, czy poprzez złożenie skargi do sądu o wznowienie postępowania w sprawie ma Pani szansę na oczyszczenie z zarzutu. Już patrzę. I teraz tak, proszę Panią, będzie trudno. Tutaj karty mi pokazują, kurczę, to tak jakby nie bardzo było jak to udowodnić. Proszę, myślę, że tutaj dobrze by było gdzieś porozmawiać jeszcze z kimś, popytać, zasięgnąć informacji, jak to zrobić, jak napisać pismo, dlatego że w tym momencie karty mi pokazują, że to tak jakby Pani próbowała, przepraszam, powiem tak, na siłę udowodnić swoje racje, ale nie do końca ma Pani jak gdyby argumenty, takie dowody, którymi mogłaby się Pani posługiwać.
Ja nie kwestionuję tutaj Pani racji, proszę mnie źle nie zrozumieć, ale karty pokazują to w ten właśnie sposób, żeby nie próbować tego na siłę, na szybko, poczekać chwilę, to jest przede wszystkim i tutaj szukać informacji. Mam wrażenie, że ma Pani szansę, jak gdyby to może być, nie wiem, osoba związana właśnie z prawem, która podpowie Pani, jak taką skargę złożyć, co w niej zawrzeć i jakie argumenty użyć, bo w tym momencie to tak jakby Pani po prostu czuje się skrzywdzona, no i ja czuję się skrzywdzona, jestem niewinna i już. A tutaj w sądzie niestety pewnie Pani sama o tym wie, tutaj potrzeba takich mocnych argumentów. Ma Pani szansę je znaleźć, więc tutaj nie spieszyć się z tym. Oczywiście pewnie Panią jakiś termin obowiązuje, więc tutaj jakby ten termin zachować, ale tutaj cały czas jeszcze szukać informacji właśnie, jak to zrobić, co napisać, czym się podeprzeć, a wtedy mam wrażenie, że będzie Pani miała szansę na satysfakcjonujące rozwiązanie tej sprawy. Dziękuję ślicznie Pani. To była Pani Kropka. Następna Pani, Pani Agnieszka. Pani Agnieszka podaje mi tu swoją datę urodzenia. I Pani Agnieszka pyta, czy wysoka gorączka, której dostałam, była skutkiem ubocznym brania tego określonego antybiotyku, czy może ma to związek z chorą tarczycą? I teraz taka informacja, Pani Agnieszko. Nie jestem lekarzem, nie stawiam diagnozy. Tutaj karty pokażą mi energię, czyli pokażą mi energetyczną przyczynę tego stanu Pani zdrowia, natomiast to nie będzie diagnoza. Więc tutaj ja zawsze mówię, żeby robić sobie badania, kontrolować siebie. Mamy bardzo mocno rozwiniętą medycynę, diagnostykę i warto z tego korzystać. Zawsze uważam, że należy łączyć metody niekonwencjonalne z konwencjonalnymi i tutaj nie odrzucać ani jednego, ani drugiego, albo nie stawiać na jedno tylko, albo tylko na drugie. Więc patrzymy, czy wysoka gorączka była skutkiem ubocznym brania antybiotyku, czy ma to związek z chorą tarczycą. I teraz tak, karty mi pokazują, że większa przyczyna, czy bardziej prawdopodobna przyczyna Pani wysokiej gorączki była związana właśnie tutaj z antybiotykiem. Jakby ten antybiotyk przyczynił się do tego, że ta gorączka tutaj wzrosła. Natomiast tak, jeżeli chodzi o samą tarczycę, uważam, że no ona nie pracuje Pani dobrze. Natomiast jakby to nie było przyczyną tego stanu rzeczy. Dziękuję ślicznie Pani Agnieszko. I następna pani. Pani tutaj prosiła o pseudonim Malutka. Pani podaje mi swoje imię, datę urodzenia i podaje imię i datę urodzenia osoby, o którą pyta. I pyta, czy ten pan, tutaj nie będę wymawiać imienia, i tutaj jest data urodzenia, odwzajemnia moje uczucia. Już patrzę, jak tutaj wygląda sytuacja, czy jakie ma intencje, jakie ma uczucia w stosunku do pani. Pan, jakie ma uczucia, jakie ma intencje co do relacji i jak dalej to będzie między wami. I teraz tak, jeżeli chodzi o uczucia, ja bardziej bym powiedziała, może inaczej ja to określę. Na pewno tutaj widzi w Pani atrakcyjną kobietę. Uważam, że jest energia, pociąga Pani go. Natomiast w tym momencie jakby trudno mówić o uczucia, bardziej bym powiedziała emocje. Angażuje się jakoś w te relacje między Wami, natomiast jakby do końca on sam nie jest określony, czego on tak naprawdę chce. Mam wrażenie, że tutaj relacje między Wami to jest krok do przodu, dwa do tyłu. To tak jakbyście trochę w tej chwili poznawali się, przynajmniej z jego strony to tak wygląda. Jest, tak jak mówię, nie widzę u niego określonych intencji w stosunku do relacji z panią, dlatego też i tutaj trudno mówić o jakichś wielkich uczuciach. Na pewno jest zainteresowany relacją, na pewno tutaj są pozytywne emocje, ale tak jak mówię, pyta Pani, czy odwzajemnia uczucia. I ja mam wrażenie, że zupełnie inaczej patrzy na relacje tutaj między Wami i to nie są takie odwzajemnione uczucia. Czyli pyta Pani, czy kocha? Ja bym w tych kategoriach jeszcze tego nie określiła. Tutaj na pewno potrzeba czasu między Wami, żeby te relacje się wyklarowały. Także tutaj zalecam cierpliwość i nie poganianie tego pana, dlatego że jeżeli będzie Pani mocno naciskać, po prostu ten pan sobie ucieknie. Tak to wygląda. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie.
I następna pani, pani Elwira. Pani Elwira podaje mi tu swoje imię i nazwisko, datę urodzenia. I pani pyta. Jestem w trakcie poszukiwania pracy. W firmach, którymi jestem zainteresowana, moją kandydatura jest odrzucona. Czy warto poczekać na wymarzoną pracę, czy powinnam brać to, co się trafi akurat na rynku? Jaka jest moja najbliższa przyszłość, jeżeli chodzi o zatrudnienie? Już patrzę, Pani Elwiro. I pyta Pani, co jest dla Pani korzystniejsze? Czy poczekać na wymarzoną pracę, czy tutaj brać to, co się akurat trafi? I przyszłość Pani najbliższa. I teraz tak, Pani Elwiro. Czy czekać? Uważam, tak jak patrzę tutaj w karty, nie jest korzystne czekać, nie przebierać. Dlaczego? Dlatego, że karty mi pokazują, że to, co się akurat trafi, może z czasem okazać się naprawdę Pani wymarzoną pracą. Na początku może Pani myśleć, że nie tego szukała, nie tego chciała, ale tu mi karty pokazują, że ta najbliższa oferta, która dojdzie do skutku, ona z czasem stanie się Pani wymarzoną pracą. To tak jakby Pani w tym się po prostu odnalazła. Także Pani Elwiro, ja proponuję decydować się na tą pracę, którą Pani akurat tutaj znajdzie. Bo pyta Pani też o najbliższą przyszłość, jeżeli chodzi o zatrudnienie. Nie, ja to widzę w ten sposób, że podchodzi do tego Pani z takim bardzo dużym pesymizmem, z ogromnym lękiem. To tak jakby Pani już brakowało cierpliwości, jakby grunt palił się troszkę pod nogami i mam wrażenie, że jakieś takie nierozsądne działania przy tym wszystkim idą. Pani Elwiro, na spokojnie składać CV i tutaj pojawi się oferta pracy. Uważam, że w najbliższym czasie, do miesiąca czasu powinna Pani mieć zatrudnienie, znajdzie się taka oferta i jakby nie martwić się, że nie jest to, co na ten moment Pani sobie wymarzyła, bo tak jak powiedziałam, z czasem okaże się, że to może być naprawdę fajna praca i że to może być spełnienie Pani marzeń. Tak ja to widzę tutaj w kartach. Dziękuję ślicznie. I teraz następna Pani.
Pani Anna. Pani Anna, i podaje mi tutaj Pani Anna swoją datę urodzenia. I jest 4 pytania i po kolei będę na nie odpowiadać. Pani Anna. Pani Anna pyta o stan zdrowia jej syna i podaje mi tutaj datę urodzenia swojego syna. Pani Anno, tak jak tutaj mówiłam w którymś z poprzednich pytań, odpowiadałam, nie jestem lekarzem, więc nie stawiam diagnozy. Karty pokazują, gdzie jest zaburzenie energetyczne, a to nie zawsze idzie, że od razu już się pokazują jakieś symptomy. Także tutaj, jeżeli coś dolega poważnego, jeżeli są jakieś już dolegliwości, tutaj badać siebie, robić diagnozę, a tak jak mówię, to jest energia tylko i wyłącznie, a nie diagnoza taka lekarska. Już patrzymy, jaki jest stan zdrowia Pani syna. I teraz tak, sporo takich zaburzeń negatywnej energii jest tutaj w okolicy głowy. Mogą to być jakieś takie zamykanie się w sobie, może gdzieś być jakieś dolegliwości bólowe się pojawiać. Mam wrażenie, że to jest kwestia w tej chwili jakiś nie do końca radzi sobie z emocjami. I dlatego też tutaj, tak jak mówię, mogą być problemy ze snem, mogą być jakieś dolegliwości bólowe, ewentualnie po prostu gdzieś zamykanie się we własnym świecie, jakieś lęki, więc tutaj dobrze by było porozmawiać. Stan zapalny może się pojawić w okolicy gardła, infekcje, na to należy uważać. I cóż jeszcze ja tutaj widzę? Troszkę może pojawiać się problemów gdzieś stawy, kości. Raczej bym powiedziała, że jest to związane z jakimś rozwojem jego, niekoniecznie tak naprawdę jakieś problemy większe, ale należy mieć to na uwadze. Tak ja tutaj w kartach to widzę. I teraz tak, Pani Aniu, pytanie numer 2. Pyta Pani, czy urwać znajomość z... I tutaj podaje mi Pani dwa imiona, Ewa i Waldek, i ich daty urodzenia. Czy urwać znajomość? Nie mnie decydować, co Pani ma robić, Pani Aniu. Odpowiedź w ten sposób na to pytanie, czy korzystne dla Pani jest tą znajomość kontynuować, czy nie, dobrze? I tutaj Pani sama jakby podejmie decyzję, co z tym dalej zrobić. Co przemawia za tym, żeby kontynuować znajomość z nimi, a co przemawia, żeby tą znajomość zerwać.
Kontynuowanie znajomości z nimi wiąże się, mam wrażenie, że przede wszystkim gdzieś bardzo roszczeniowi ludzie tu się mogą, pokazali mi się. Osoby bardzo jakby zamknięte w swoim świecie, osoby, na które trudno liczyć i mam wrażenie, że to pojawiają się wtedy tylko jak im jest coś potrzebne. Co przemawia za tym, żeby kontynuować, żeby zerwać tą znajomość? Tutaj karty pokazują, że przede wszystkim powinna Pani w tych relacjach z nimi mieć swoje zdanie, jakby od razu, może nie od razu, stawiać zdrowe granice, narzucić, jak ta znajomość ma wyglądać dla Pani, czyli nie ulegać temu i myślę, że wtedy będzie Pani zupełnie inaczej do tego podchodziła. Na pewno w tych, tak jak w tej chwili to wygląda ta znajomość między Wami, mam wrażenie, że bardziej jest korzystna dla nich niż dla Pani. Tak karty mi pokazują, więc tutaj mieć swoje zdanie, nie ulegać naciskom, nie ulegać wpływom i stawiać zdrowe granice i myślę, że wtedy będzie Pani dokładnie wiedziała, co z tym zrobić. Dziękuję. I teraz pytanie numer 3. Co myśli, jaki ma stosunek do mnie Patrycja? Pyta Pani Ania. Co myśli, jaki ma stosunek Patrycja do Pani? Jaką jest osobą Patrycja, bo to jest istotne też. Patrycja jest osobą troszeczkę toksyczną, osobą, która lubi uzależniać, nie wiem, to jest osoba, która przyjdzie, będzie marudzić, będzie jakby oczekiwała, nie wiem, wdzięczności, ogromnego zainteresowania. Także tutaj Patrycja ma dosyć, ja bym powiedziała, trudny charakter. Jaki ma stosunek do Pani i co myśli o Pani? I teraz tak, jaki ma stosunek do Pani? Mam wrażenie, że ona tutaj w tych Waszych relacjach, nazwijmy to, to ona decyduje, to jakby uważa siebie za silniejszą osobę, Panią uważa trochę za osobę słabszą, także tutaj taki ma stosunek do Pani. Co myśli tutaj o Pani, o relacji? To jest na zasadzie, jeżeli Pani jest jej potrzebna, to jest ok. Jeżeli gdzieś skończy się, nie wiem, jakaś zależność, no to mam wrażenie, że ona nie będzie miała skrupułów, żeby tą Waszą znajomość po prostu zerwać. Tak karty to pokazują. I następne pytanie, pytanie numer 4. Co myśli o mnie Dawid? I tutaj mam datę urodzenia Dawida. Pani Ania. Co myśli Dawid o Pani?
Co myśli Dawid o Pani? Troszeczkę Dawid uważa Panią za osobę taką marzycielkę, trochę osobę wycofaną, osobę gdzieś żyjącą w swoim świecie. Natomiast to nie jest na zasadzie, że myśli negatywnie. Tak po prostu Panią postrzega. Z jednej strony jako osobę ciepłą, wesołą, życzliwą, ale z drugiej strony osobę, którą da się, nie wiem, manipulować. Osobę, która, tak jak mówię, jest w jakiś sposób troszkę wycofana, troszkę żyjąca w swoim świecie i osobę, która przede wszystkim nie docenia siebie. Tak tutaj karty mi to pokazują. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. To były odpowiedzi dla Was na pytania, z którymi się do mnie zwróciliście. Życzę Wam dużo dobrego. Pozdrawiam.